Wiele zmieniło się przez te nasze wspólne 12 lat. Zmieniliśmy się przede wszystkim my, nasze zwyczaje, nasze postrzeganie świata i nasz tok myślenia. Nie zmieniła się jednak najważniejsza rzecz. Nadal po tylu latach nie mam dość twojej obecności. Każdego dnia nie mogę się doczekać, żeby wrócić do domu, do ciebie. Jestem pewna, że życie nieraz wystawi nas na próbę. Obiecuję ci jednak, że zrobię wszystko, żeby nie zapomnieć, że jesteś moją największą i najlepszą przygodą. A to, co wspólnie zbudowaliśmy, jest wyjątkowe. Obiecuję zawsze wracać do domu, niezależnie od tego, gdzie on będzie. Bylebyś zawsze tam na mnie czekał, bo ty jesteś moim domem.
Nie do końca wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia. Wierzę jednak, że można kogoś pokochać dzięki temu, że każdy dzień staje się lepszy, gdy ta osoba jest obok. Kiedy ten ktoś wydobywa z nas to, co najlepsze i sprawia, że chcemy stawać się lepszym człowiekiem. Obiecuję, że zawsze będę przy tobie, na dobre i na złe, wspierał cię w osiąganiu twoich celów i marzeń. Obiecuję budować nasze małżeństwo na prawdzie i zaufaniu. Chcę z tobą budować naszą przyszłość. Jesteś moją miłością i mam niewiarygodne szczęście, że stoję tutaj dzisiaj właśnie z tobą. Nie mogę się doczekać naszej dalszej podróży przez życie. Ja, Maciej, biorę ciebie, Karolino, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność
I uczciwość małżeńską oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.